Ja miałam nagrać haul zakupowy, jak wrócę do domu, ale kurde, to tak mnie Akurat mama poszła do sklepu, jestem sama w aucie, więc akurat. I po prostu ona nie musi o niczym wiedzieć. Jak przyjdzie, to schowam i skończę filmik. I po prostu, no, tylko muszę się pośpieszyć. Ale zanim jej to trochę zejdzie. Byliśmy w sklepie, ale jeszcze zajechała na chwilę do takiego innego sklepu. Kurde! Pośpiesz się, Zuzka. I ja nie mogę. Jeszcze jakbym umiała to zdjąć. Zdjęłam. Dobra. Jakie to jest? OMG. To jest śmierdzi, ale to jest OMG, to jest ta... To jest trochę jak ta taka, wiecie, popularna pianka. Kurde! Taka pianka, wiecie. Ej, dobra. Mega fajne. Nie, ja się w tym zakocham. I jak coś, to ogólnie teraz będę nagrywać takie coś, że wy piszecie jakieś coś z fidget toysami, a jak ja czegoś nie mam, to wygrywacie z... Hej, mama.